Witam w kolejnym magazynie Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej. Program jest przygotowywany przez Echo Dnia i Świętokrzyski Związek Piłki Nożnej. Dziś Piaskowianka Piaski i Wiktoria Skalbmierz już w czwartej lidze. Mamy nowego lidera. Najlepsi strzelcy znów straszą bramkarzy. Stanisław Wróbel, zapraszam na magazyn Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej. dwudziesta szósta kolejka Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej przyniosła pierwsze rozstrzygnięcia tego sezonu. Piaskowianka Piaski i Wiktoria Skalbmierz już wywalczyły awans do czwartej ligi. Zobaczcie, jak do tego doszło. Wiktoria dwa tysiące piętnaście Skalbmierz pokonała Nidę Pińczów cztery zero. Do przerwy było dwa zero. Bramki dla gospodarzy zdobyli Patryk Moskal dwie w dwudziestej szóstej i trzydziestej szóstej minucie, Mateusz Lampart w pięćdziesiątej dziewiątej i Bartłomiej Równicki w osiemdziesiątej ósmej. Warto dodać, że najlepszy strzelec drużyny Mateusz Lampart strzelił gola po dłuższej przerwie. Dzięki zwycięstwu Wiktoria dwa tysiące piętnaście Skalbmierz zapewniła już sobie awans do czwartej ligi. Z tego meczu cykl kulisy. Zobaczcie niesamowitą radość piłkarzy ze Skalbmierza po wywalczonym awansie. Kamienna Brody zremisowała z Piaskowianką Piaski dwa dwa. Do przerwy było jeden jeden. Bramki dla Kamiennej Paweł Mikos w dwudziestej siódmej minucie i Marcel Czajka w osiemdziesiątej pierwszej. Dla Piaskowianki dwa razy trafił najlepszy strzelec ligi Rafał Krzysztofik w dwudziestej dziewiątej minucie oraz w sześćdziesiątej pierwszej z rzutu karnego. W sumie w tym sezonie pokonał bramkarzy aż trzydzieści trzy razy. Piaskowianka Piaski dzięki punktowi zdobytemu w Brodach zapewniła sobie awans do czwartej ligi.
O trzecie, ostatnie już miejsce premiowane awansem w ostatnich kolejkach będzie walczyć aż pięć drużyn. Orlicz Suchedniów, Star Drugi Starachowice, Astra Foreco Piekoszów, Góral Górno i Partyzant Wodzisław. Różnica między nimi to tylko dwa punkty. Emocje będą niebywałe. Zobaczcie, jak te drużyny poradziły sobie w ten weekend. Astra Foreco Piekoszów pokonała Star Drugi Starachowice trzy jeden. Do przerwy było jeden jeden. Bramki dla Astry zdobyli Jakub Majchrzyk w dziewiątej minucie, Michał Smolarczyk w pięćdziesiątej pierwszej i Dawid Stepień w pięćdziesiątej czwartej. Dla Staru trafił Emil Kostucha w sześćdziesiątej drugiej minucie. Orlicz Suchedniów zremisował ze Stalą Kunów dwa dwa. Do przerwy było zero jeden. Dla Orlicza trafiali Patryk Zygmunt w siedemdziesiątej szóstej minucie i Piotr Fox w osiemdziesiątej trzeciej. Dla Stali Jakub Makowczyński w dwudziestej siódmej i Jakub Cymerys w dziewięćdziesiątej minucie. Końcówka meczu wywołała wiele kontrowersji. Ekipa z Suchedniowa nie zgadzała się z decyzjami sędziów. Wisła Sandomierz przegrała z Góralem Górno jeden dwa. Do przerwy było jeden jeden. Bramkę dla gospodarzy zdobył Michał Tomczyk w czterdziestej czwartej minucie. Dla gości trafiali Szymon Suder w szesnastej i Dawid Marszałek w dziewięćdziesiątej drugiej minucie z karnego. Mecz pełen dużych emocji. Góral blisko pół godziny grał w osłabieniu, w dziesiątkę. Wygrał po bramce z karnego w doliczonym czasie gry. Partyzant Wodzisław pokonał Partyzanta Radoszyce trzy dwa. Do przerwy było jeden zero. Dla gospodarzy bramki zdobywali Dominik Szewczyk w trzydziestej siódmej minucie, Krystian Zaręba w osiemdziesiątej i Oskar Przeworski w dziewięćdziesiątej drugiej. Dla gości trafiali Tomasz Mazur i Mateusz Szabat. Czas na ostatni mecz tej kolejki. Wicher Miedziana Góra pokonał Piast Stopnica pięć zero. Do przerwy było dwa zero. Bramki zdobyli Franciszek Słoń dwie w trzydziestej i siedemdziesiątej pierwszej minucie, Jarosław Gołda dwie w czterdziestej i w sześćdziesiątej piątej z rzutu karnego oraz Kacper Buczkowski w siedemdziesiątej minucie. Odnotujmy, że w tym meczu po dłuższej przerwie przełamał się czołowy strzelec ligi Jarosław Gołda. Mecz skomentował drugi strzelec dwóch bramek Franciszek Słoń.
Spotkania oceniam bardzo pozytywnie. W sumie tu nie ma nic więcej do dodania. Wynik pięć zero mówi sam za siebie. Zdominowaliśmy całkowicie ten mecz i cieszymy się dzisiaj z trzech punktów. I warto podkreślić zaangażowanie drużyny, bo zostawiliśmy kawał serca na boisku i dzisiaj to my się cieszymy z trzech punktów.
Pauzowała Sparta Dwikozy. Gościem magazynu Gol jest dziś Dominik Frączkiewicz, trener Wiktorii dwa tysiące piętnaście Skalbmierz, drużyny, która została liderem tabeli i zapewniła sobie awans do R S Active czwartej ligi. Rozmawialiśmy też o planach na przyszłość. Zobaczcie.
Jak trener oceni to, co się do tej pory stało?
No myślę, że tak. Weszliśmy w ten sezon niezbyt dobrze, bo zdobyliśmy w trzech, w trzech pierwszych meczach jeden punkt, ale potem no rozkręciliśmy się, nie będziemy mówić, nie będziemy oszukiwać, bo no byliśmy dobrym zespołem w poprzedniej rundzie i myślę, że w tej rundzie tak samo to pokazujemy na boisku, że jesteśmy zespołem, który gra o wyższe cele, chce awansu do czwartej ligi.
Pytałem o to Damiana Kobyłkę w studiu, jak u nas był, bo tą rundę też zaczęliście dość kiepsko, prawda? Czyli co, potrzebujecie takiego kubła zimnej wody na start, żeby zacząć grać lepiej, czy o co tu chodzi?
Myślę, że ten okres przygotowawczy to był no, bardzo ciężki dla nas, bo czołowi zawodnicy jak e, Krzysiu Kozieł, Adaś Przyniosło, Kuba Ochman, Mateusz Lampart wypadli nam z groźnymi kontuzjami. Można powiedzieć, że nawet nie trenowali w okresie przygotowawczym. Te sparingi, dużo sparingów rozegraliśmy. Mamy naprawdę dużo zawodników, ale no nie mogłem zagrać sparingu w jakimś tam optymalnym składzie, jakim bym chciał rozegrać przynajmniej pierwszą kolejkę z Wodzisławiem. Wiemy doskonale, że te wszystkie mecze gramy na wyjazdach. Zagraliśmy pierwsze spotkanie w Dobiesławicach na boisku, które nie jest, nie jest naszym atrybutem, można powiedzieć, bo no chcemy grać w piłkę i każdy wie, że mój zespół ma styl grania w piłkę, chcemy grać w piłkę, więc jak mamy grać fizycznie, mamy grać, e, walczyć w powietrzu, to no niestety, ale no, no nie tędy droga. No.
W czwartej lidze będziecie grać już na swoim stadionie, czy jeszcze nie wiadomo?
No, mam nadzieję, że się uda. Jak nie, to <laughs> będziemy robić wszystko, żeby grać na, na odpowiedniej murawie, żeby, żeby, tak jak mówię, żebyśmy mogli pokazać nasze atrybuty.
Dogonienie Piaskowianki to jest taka wasza ambicja, cel na końcówkę tego sezonu?
No myślę, że to zrobimy. <laughs> A tak poważnie to no, trzeba stawiać sobie poprzeczkę wysoko i mieć jakieś cele nie za nami, tylko przed nami.
Okej. Okej. Po tym meczu z Piaskowianką, jak trener oceni potencjał obu zespołów? Bo jesteście takimi zdecydowanymi liderami, można powiedzieć, okręgówki w tym sezonie, tak jakby to trener porównał.
No myślę, że fajne spotkanie z obu stron. Mecz taki Do jednej bramki można powiedzieć, tak jak tam był rzut karny dla Piaskowianki, myślę, że aby wykorzystali tą jedenastkę, to, to mogliby dowieść to zwycięstwo do końca, ale świetna interwencja naszego bramkarza Damiana. My potem wzięliśmy, no dostaliśmy wiatr w żagle i, i zaczęliśmy kreować. Zdobyliśmy tą jedną bramkę, potem wpadła na dwa zero, ale był spalony, potem minimalnie obok słupka też przeleciała piłka i, i wywieźliśmy trzy punkty i można <laughs> powiedzieć, że z Piaskowianką dwa razy zwyciężyliśmy.
A jakby tak trener ocenił właśnie wasz potencjał pod kątem już teraz, jakbyście mieli grać w czwartej lidze, dalibyście radę, czy jednak jeszcze za wcześnie?
Myślę, że tak, bo, bo wiem, że dużo zespołów w czwartej lidze chce grać w piłkę i też jesteśmy takim zespołem, który próbuje w niektórych meczach gra w piłkę i, i byłyby to mecze naprawdę otwarte niż takie zamknięte, że zespół się broni, trzeba się przebijać i czasami jest tak, że zespół no, wyjdzie z jedną kontrą, strzeli tą bramkę, bo tak to, tak to w piłce czasami jest i, i potem ciężko przez ten mur się przedostać.
A,
Ale, ale ogólnie myślę, że tym składem poradzilibyśmy sobie w czwartej lidze.
a jest trener po jakichś rozmowach już z prezesem klubu, z właścicielem odnośnie właśnie do...
Nie, jeszcze, jeszcze nie. Myślę, że w przeciągu dwóch tygodni odbę-, odbędzie się taka rozmowa i, i będziemy myśleć co dalej, jakie plany i tak dalej, bo tak tutaj pan wspomniał, że no naprawdę dobra, dobra runda, dobry sezon za nami i wiadomo, że jeszcze się nie skończy, ale no jesteśmy pozytywnej myśli i myślę, że wszystko się ułoży pozytywnie.
Okej, ale rozumiem, że trener, jeżeli będzie taka propozycja, to chce zostać i budować dalej zespół i walczyć w czwartej lidze.
Myślę, że tak. No, na razie się <laughs> nigdzie nie wybieram.
Okej.
Jak wygląda tabela Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej po rozegraniu dwudziestu sześciu kolejek? Mamy zmianę lidera. Nowym jest Victoria dwa tysiące piętnaście Skalbmierz. Na drugie miejsce spadła Piaskowianka Piaski. Oba zespoły mają po pięćdziesiąt trzy punkty i zapewniony awans. Za nimi piątka walcząca o trzecie premiowane awansem miejsce. Orlicz Suchedniów ma czterdzieści dwa punkty, Star drugi Starachowice czterdzieści jeden, Astra Foreku Piekoszów, Góral Górno i Partyzant Wodzisław po czterdzieści punktów. Na ostatnim, piętnastym miejscu nadal Piast Stopnica piętnaście punktów. Przed nim Spartan Bikosy dziewiętnaście punktów i Nida Pińczów dwadzieścia trzy. Za bramkę kolejki uznaliśmy trafienie Jakuba Cymrysa ze Stali Kunów w meczu z Orliczem Suchedniów. Teraz czas na najlepszych strzelców. Liderem jest Rafał Krzysztofik z Piaskowianki Piaski, który ma na koncie już trzydzieści trzy bramki. Za nim dwójka, która po dłuższej przerwie znów zdobyła bramki. Jarosław Gołda z Wichra Miedziana Góra ma teraz na koncie dwadzieścia trzy gole, a Mateusz Lampart z Wiktorii dwa tysiące piętnaście Skalbmierz siedemnaście.
Teraz czas na piłkarza kolejki. Zawodnikiem kolejki został Mateusz Brela z Wichru Miedziana Góra, który był wyróżniającą się postacią podczas meczu z Piastem Stopnica. Zobaczcie, jak wygląda jedenastka kolejki. W bramce Damian Kobyłka z Wiktorii dwa tysiące piętnaście Skalbmierz. W obronie Mikołaj Kaller z Foreco Astra Piekoszów, Kamil Kowalski ze Stali Kunów i Mateusz Brela z Wichra Miedziana Góra. W pomocy Krystian Orczyk z Kamiennej Brody, Dawid Marszałek z Górala Górno, Oskar Przeworski z Partyzanta Wodzisław i Rafał Krzysztofik z Piaskowianki Piaski. W ataku Michał Smolarczyk z Foreco Astra Piekoszów, Franciszek Słoń z Wichra Miedziana Góra i Patryk Moskal z Wiktorii dwa tysiące piętnaście Skalbmierz. To na dziś wszystko. Na kolejny magazyn Gol Świętokrzyskiej Klasy Okręgowej zapraszam w najbliższy wtorek.